Witam w kolejnym odcinku na kanale. E, zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że e, ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym, niczym w tym stylu. E, po prostu to są moje e, prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku, odcinku numer dwanaście tutaj z serii w pięciu ruchach do dwóch milionów P L N, czyli w takiej serii, w której prowadzę tutaj portfel z, ze kwotą startową sto pięć tysięcy złotych. Prowadzę go już tam od mniej więcej dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli mniej więcej trzy miesiące. No właśnie prowadzę ten portfel. No i zapraszam na dwunasty odcinek z tego cyklu, czyli o tytule tutaj Cashuje się na Mirbudzie i diagnostyce, Nowa spółka w portfelu. Więc taki jest tutaj tytuł tego odcinka numer dwanaście. No mogę też powiedzieć, że na razie jeśli chodzi o wynik portfela, to jest on moim zdaniem bardzo dobry, bo to jest na razie dwadzieścia siedem i pół procent po tych około trzech miesiącach. Także idziemy takim tempem dobrym na realizację w zasadzie założonych celów przez, przez ten portfel. Cele, jakie sobie tam założyłem, możecie zobaczyć w odcinku numer zero w playliście właśnie dotyczącej tej serii. Jeśli ktoś mnie jeszcze nie subskrybuje, zachęcam tutaj za, do zasubskrybowania kanału, bo to zwiększa zasięgi. Zachęcam również moich stałych widzów oglądających, a widzę, że was jest coraz więcej takich osób, które regularnie oglądają moje filmy. To zachęcam też tutaj na pobudzenie algorytma łapką w górę i napisaniem e, komentarza tutaj pod tym odcinkiem. No dobra, no to zaczynamy. E, a więc standardowo tutaj zaczynamy od prezentacji, jak w tym momencie procentowo po wartościach wygląda mój portfel pierwszego ruchu po sesji piątkowej, czyli tutaj dwudziestego drugiego, a, znaczy sesja piątkowa to był dwudziesty pierwszy, no tutaj wpisałem dwudziestego drugiego lutego, a, natomiast dwudziestego pierwszego lutego, tak? dwudziesty drugi to jest dzisiaj, kiedy kręcę ten materiał, czyli sobota, no ale no, no dwudziesty drugi to też jest w sumie aktualny ten udział procentowy. Czyli tak, no jak widzicie, główny koń pociągowy portfela, nawet trochę jeszcze dopakowałem, to jest Creepy Jar, czterdzieści siedem procent, Newag dwadzieścia i pół procent, drugie miejsce. Na trzecie miejsce tutaj wskoczył przebojem, wskoczyła nowa, właśnie to jest ta nowa spółka, którą mam w portfelu od w zasadzie dwóch dni bodajże. To jest spółka artifex mundi, spółka z branży gamingowej, piętnaście procent udziału w portfelu. Czwarte miejsce Scanway, dwanaście procent. No i piąte miejsce to jest Creotech Instruments, pięć i pół procent, czyli to są spółki, te dwie to są spółki z branży kosmicznej.
Mm, Creepy Jelly Artifex to jest branża gamingowa, no i Newag to jest e, producent taboru kolejowego de facto, tak? Czyli to mamy takie tutaj spółeczki w portfelu. E, Tutaj widzicie gotówkę. Gotówki nie mam za bardzo tutaj w portfelu. To jest na chwilę obecną, jeśli chodzi o pozycję gotówkową, to jest czterysta złotych. To nawet tego nie zaznaczałem, bo to był jakiś tam, nie wiem, dziesiąta część procenta, więc stwierdziłem, że, że nie ma sensu. Wprawne oko zauważy tutaj, zresztą napisałem też w tytule odcinka, że się keszuje na Mirbudzie i na diagnostyce. Jeśli chodzi o mm, decyzję o skeszowaniu się na tamtych podmiotach, ona wynikała tak naprawdę z tego, że jeśli chodzi o Mirbud, to tak jak w ogóle wchodziłem w tą spółkę, czy jak wchodziłem w Mirbud, to w ogóle mój taki ruch, na który ja gdzieś tam grałem i przewidywałem, to był do czternastu złotych na, na Mirbudzie. Ja przypomnę, że tam wchodziłem w okolicach jedenastu złotych w tą spółkę. Ym, Potem tam oczywiście rotowałem, raz kupowałem, raz sprzedawałem te akcje, ta średnia cena wejścia tam yy, wzrastała i tak dalej. Natomiast generalnie zacząłem wchodzić tam przy jedenastu bodajże czterdziestu, tak? Jak sobie tam cofniecie do portfela początkowego, to będziecie widzieć. I generalnie taki mój pierwotny, pierwotny look na Mirbud był taki, że po prostu ja tam widziałem wzrosty takie na czternaście złotych. No i to się zrealizowało w zasadzie. Doszedł kurs tam do poziomu czternaście zero dwa bodajże. No i podjąłem decyzję o skeszowaniu po prostu już tej pozycji na tym Mirbudzie, bo to znaczy trochę się z tym kopałem, najpierw tam pakietami skeszowałem się przy tych mniej więcej tam czternastu, potem już tak decyzję ostateczną podjąłem o skeszowaniu się jeszcze trochę niżej, ponieważ no znalazłem ten artifex mundi i stwierdziłem, że jednak no tak porównywałem po prostu Mirbud do tego Artifexu, gdzie jest po prostu większe takie prawdopodobieństwo wzrostów, no i jednak postawiłem na ten Artifex, czyli to było po prostu takie, taka solówka była Mirbud versus Artifex, no i stwierdziłem, że jednak postawię na Artifex. Czyli to, to nie jest tak, że ja uważam, że Mirbud nie ma też potencjału, że to nie może dalej rosnąć, czy coś takiego, bo myślę, że może. To jest tylko, że tam jest kwestia taka, że moim zdaniem takie pewne wzrosty, które ja widziałem tych czternastu złotych, no to to już się zrealizowało, nie? A dalej to już jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt moim zdaniem, nie? Że może iść w obie strony, może to dalej rosnąć, a może, może być cofka, nie? Więc stwierdziłem, że, że nie ma sensu jakby ryzykować tego i, i, i się zapakowałem na Artifex, no bo ja widzę tutaj jednak gdzieś tam większy taki i pewniejszy taki potencjał wzrostowy niż na Mirbudzie. Co do diagnostyki, no to w zasadzie też no, sprzedałem tą spółkę gdzieś tam po mniej więcej sto dwadzieścia osiem złotych.
Uznałem też, że i tak mam na tyle mały pakiet, że jakby ja tym, tą diagnostyką gdzieś tam nie zwojuję <laughs> rynku, a no dokupować też po takich cenach, które są obecnie, uznałem, że może niekoniecznie chcę, bo nie jestem pewien, jak tam spekuła będzie chciała to rozegrać, czy będzie chciała faktycznie robić pompkę już teraz dalej na tej diagnostyce, czy raczej będzie cofka być może do ceny z I P O albo nawet poniżej i, i dopiero jakieś wzrosty, także stwierdziłem, że w sumie, e, w sumie nie jestem pewien, co dalej na tej diagnostyce, więc, więc sprzedałem też ten pakiet. Mm, no, także, także tak to wygląda, jeśli chodzi o skeszowanie się na Mirbudzie, na diagnostyce. No i teraz Wam trochę więcej jeszcze opowiem, jak to zwykle bywa, jak, jak ładuję nową spółkę do portfela, o tym Artifexie, artifexie Mundi, o co mi tutaj chodzi i po co ja tutaj gram. A więc tak, tutaj macie wykres trzymiesięczny właśnie tej spółki artifex mundi, czyli no jest tutaj kilka powodów w zasadzie, dla których gram tą spółkę. Pierwszy powód to jest taki, że no wykres dobrze wygląda, w sensie takim, że widać, że tutaj jest wybicie i no dalej wygląda to prowzrostowo, jakby miało iść dalej na północ, czyli to pierwszy look jest taki techniczny. W ogóle to jest spółka, która, zobaczcie, spadła ze poziomu mniej więcej trzydziestu złotych, tu maksimum było dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt, doszła do jakichś turbotanich poziomów typu dwanaście złotych, dwanaście siedemdziesiąt, dwanaście osiemdziesiąt. No i teraz w zasadzie poszło takie wybicie, jak widzicie, z tych, z tych poziomów, co się złożyło też no, na wybicie całego gamingu, bo potem pod koniec stycznia w ogóle cały gaming się ruszył do góry, no i wraz z tym całym gamingiem ten Artifex się ruszył. A tutaj uważam, że siłą tego Artifexu jest, zobaczcie, wskaźnik cena do zysku, bo tutaj mamy tak naprawdę śmieszną, śmieszny wręcz wskaźnik cena do zysku jak na gaming, bo tutaj mamy sześć i pół, no sześć przecinek sześć, to jest naprawdę bardzo nisko. No i głównie na to gram, że tutaj jednak aż takie spadki, jakie tu mieliśmy i ten obecny nawet poziom cenowy, czyli te siedemnaście dziewięćdziesiąt, no to raczej to jest jak na moje oko za nisko, tak? No bo jednak yy, uważam, że no na gamingu przynajmniej <laughs> dziesięć to powinien być ten C Z, tak? Tutaj mamy sześć przecinek sześć, więc gram po prostu na takie uzupełnienie wyceny przynajmniej do tego C Z u dziesięć, co mi się wydaje, że jest dość prawdopodobne, a to będzie oznaczało mniej więcej tak naprawdę, jak dobrze kalkuluję w głowie, mniej więcej czterdziesto-pięćdziesięcioprocentowe wzrosty. I na to tutaj gram. Jak widzicie, spółka ma dobre wyniki finansowe, bo tutaj oni mają zyski cały czas takie po siedem i pół miliona mniej więcej na kwartał. Tutaj mieli bardzo dobry wynik w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Teraz wejdzie nowy raport niebawem za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego. Też gram trochę pod ten raport, który ma być tutaj właśnie za cały rok.
dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. No i wszystko wskazuje na to, że to będzie rekordowy raport roczny, bo zobaczcie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mieli dwadzieścia cztery miliony złotych zysku. No a teraz jak tak robią po siedem i pół miliona, załóżmy, że to będą trzymać to tempo takie średnio na kwartał, no to pokażą około trzydziestu baniek tak naprawdę, tak? Czyli raport będzie rekordowy. Ten, który, no to wszystko przynajmniej na to wskazuje, że ten raport będzie rekordowy, jeśli chodzi o raport roczny, który pokażą za mniej więcej miesiąc. No i wydaje mi się, że taki, taka, taki ten wskaźnik C Z jest, jest na tyle nisko, że tutaj jest duże prawdopodobieństwo po prostu uzupełnienia tej wyceny. Dodatkowo, co jeszcze mnie przekonało, no to szóstego też grudnia poszły szacunki przychodów tutaj, bo oni publikują szacunki przychodów co miesiąc, tak jak to się zwykle odbywa na tych spółkach gdzieś tam gamingowych, które produkują gry na mobilki, czyli na te telefony. Oni wtedy mają takie, wiecie, tak samo na Ten Square Games było, nie? Że to, to jest trochę, to, to jest ten sam biznes, co robi Ten Square Games, czyli oni robią gry na te telefony, tak? I tutaj widzicie, oni też bardzo dobre szacunki pokazali za styczeń, dziewięć przecinek dwa miliona mm, przychodów, co też tak jak patrzyłem, no to z tych ostatnich miesięcy to był wynik taki rekordowy. I to był wynik też lepszy niż rok wcześniej. No więc uznałem, że rynek trochę chyba zbytnio tą spółkę właśnie artifex mundi przecenił i uznałem, że ta obecna cena jest w moim mniemaniu nadal okazyjna, dlatego się tutaj zapakowałem pod dalsze gdzieś tam urealnienie wyceny, czyli przewiduję tutaj kierunek gdzieś tam, że, że to będzie szło na północ, no tak mi się przynajmniej wydaje. No a jak będzie, no to, no to oczywiście zobaczymy. E, no, czyli to jest w zasadzie ten mój typ, czyli wiecie na co gram, czyli gram na to, że spółka jest na niskim wskaźniku cena do zysku, a moim zdaniem po prostu nie ma tutaj takiego uzasadnienia. Tym bardziej, że tutaj jeszcze mamy do czynienia z tym, że spółka przeprowadzała skup akcji własnych, co też tam w odpowiednich raportach możecie sobie poczytać. W raportach tam kwartalnych w ostatnim tam była informacja, że oni mają skupione już bodajże ponad pięćdziesiąt tysięcy akcji, a plany były, że jeszcze więcej tych akcji może nawet skupią. Tutaj mieliśmy do czynienia z takimi niskimi poziomami cenowymi, co też się spodziewam, że może pójść informacja w tym kolejnym raporcie, że oni po prostu to gdzieś jeszcze skupili więcej po taniości tak naprawdę tych akcji własnych. Oni chcą te akcje umorzyć, czyli to też sprawi, że tak naprawdę E, no mniej będzie akcji w obiegu, tak? Więc będzie zrobiony buyback celem umorzenia akcji, tak? Więc no to sprawi, że ta liczba akcji się zmniejszy, tak? Jeśli oni to zrobią faktycznie, więc, więc to też powinno implikować wycenę jednostkową akcji do góry. No, także na to tutaj gram, jeśli chodzi o artifex mundi. Tutaj macie kolejny slajd, po jakich cenach sprzedawałem ten mirbud. Także jak widzicie, tylko że tutaj też to nie jest tak dokładnie, bo to są tak naprawdę kwoty, po których ja puszczałem zlecenia. Czyli ja na przykład ustawiałem zlecenie tutaj, załóżmy trzynaście dziewięćdziesiąt, żeby mi sprzedało sto pięćdziesiąt sztuk po trzynaście dziewięćdziesiąt, w sensie taką docelówkę tam puszczałem, tak? Ale na przykład jeśli kurs jest tam, nie wiem, trzynaście dziewięćdziesiąt osiem i były jakieś ustawione zlecenia wyżej, to mogło po wyższych cenach to pójść. Ja po prostu często tak zrzucam, w sensie, że daję na przykład cenę i tutaj na pewno przy tym ostatnim zleceniu tak było, gdzie puściłem tysiąc sztuk, że ten kurs na pewno był tam wyżej, czyli na przykład było, nie wiem, załóżmy, że było trzynaście pięćdziesiąt dwa, a ja po prostu puściłem z taką docelówką do trzynastu czterdzieści, żeby po prostu mi wszystko sprzedało, tak? Na takiej zasadzie, ale tam część po prostu po wyższych pieniądzach idzie, tak? No ale wam pokazuję tutaj, po jakich tam kwotach te zlecenia puszczałem. Także jak widzicie, tutaj już to puściłem, to ostatnie. Ja miałem plan w ogóle taki pierwotny, bo tutaj jak widzicie, przy tych, jakby był mirbud przy tych czternastu złotych, tutaj sobie sprzedałem te czterysta akcji, bo miałem tysiąc czterysta akcji, czterysta sobie sprzedałem przy tych czternastu mniej więcej, a potem po prostu z, resto, z resztą tych akcji Mirbudu czekałem jeszcze i tak się zastanawiałem, sprzedawać, nie sprzedawać, ale no namierzyłem ten artifex, no i <laughs> to się tak nałożyło, że po prostu sprzedałem ten mirbud, kupiłem ten artifex, tak? E, także tutaj poszła decyzja o sprzedaży ty, ty, tych ostatnich, ostatniego tego pakietu tych tysiąca akcji Mirbudu, no po cenie takiej trzynaście czterdzieści, tylko tak jak mówię wam, część tam na pewno było wyżej, bo to po prostu była taka cena docelowa, mm, po której się tak jakby zgodziłem, że tam może mi po prostu system sprzedawać, tak, czyli że, do, że tysiąc sztuk do tysiąca, do trzynastu czterdzieści rzuciłem zlecenie, tak? Natomiast część się sprzedawała wyżej. E, nawet może i całość się sprzedała wyżej, tylko po prostu taką docelówkę tutaj rzuciłem. Tak samo tutaj i tutaj. Takie były docelówki, a to się raczej wszystko tam jeszcze wyżej sprzedawało. No czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o ten mirbud. Tak jak mówię, dla mnie mirbud może w sumie dalej rosnąć, ale no jest przynajmniej w mojej optyce mniej pewne są te wzrosty niż na tym Artifexie. Także dlatego postawiłem na e, Artifex. Jeszcze może wam pokażę, jak ten mirbud tam na wykresie wygląda.
No jak widzicie, Mirbud na takim wykresie w zasadzie półrocznym to nawet to dobrze wygląda. Natomiast jeśli się tak szerzej popatrzy, no to widać, że przy tych czternastu mogą być już takie problemy, nie? Że tutaj mamy jakieś takie poziomy oporowe. No zresztą tak doszło do tych czternastu i się cofnęło dość szybko, więc stwierdziłem, że tutaj może być problem jakby z przejściem tego punktu, ale i nie musi, no zobaczymy. Ja uważam, że Mirbud może też rosnąć, że to, że to nie jest tak, że jakby ta spółka nie ma papierów też na wzrosty. Może, ale nie musi po prostu, tak? Czyli to jest taka sytuacja, że mm, może być problem z, z pokonaniem tego poziomu, tak? E, tak osobiście uważam, natomiast może też, e, mogą być też wzrosty, może też e, pójść takie napalenie, że te spółki nasze budowlane będą faktycznie tą Ukrainę odbudowywać, ten Mirbud w ogóle może gdzieś tam wystrzelić na absurdalne poziomy cenowe, także może jak najbardziej być tutaj, mogą być też wzrosty, także e, mogę się tutaj oczywiście mylić, no zobaczymy, rynek, rynek to posunięcie rozstrzygnie, czy, czy przesunięcie gdzieś tam e, tego kapitału z Mirbudu na artifex mundi było e, posunięciem, posunięciem dobrym, po prostu rynek to rozstrzygnie. No dobrze, no i tak wygląda tutaj wielkość tego portfela po sesji piątkowej dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Czyli jak widzicie, to jest sto trzydzieści trzy tysiące osiemset trzydzieści pięć złotych i jeden grosz, z czego w akcjach jest zapakowane sto trzydzieści trzy tysiące czterysta trzydzieści jeden złotych i trzydzieści dwa grosze, a w gotówce jest czterysta trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Czyli ta stopa zwrotu po mniej więcej trzech miesiącach od startu tego cyklu w pięciu ruchach do dwóch milionów złotych wynosi dwadzieścia siedem i pół procent. Czyli od poprzedniego odcinka udało się, <laughs> można powiedzieć, ugrać jeszcze pół procenta, dopalić ten, dopalić ten zysk. Generalnie myślę, że jesteśmy w dobrym, w dobrym miejscu tutaj, jeśli chodzi o ten portfel i ta realizacja założonych celów jest tutaj jak najbardziej realna, czyli celujemy w dwudziestego piątego listopada na realizację celu, którym jest zrobienie stu procent, czyli musimy walnąć w dwieście dziesięć tysięcy tutaj, jeśli chodzi o portfel. Myślę, że to jest tutaj spokojnie, spokojnie do zrobienia, bo też tutaj powiem Wam szczerze, że operujemy na takich kwotach, które jakby w ogóle mnie jakby gdzieś tam obracanie tymi pieniędzmi nie stresuje. Robię to na dużym luzie, bo po prostu wcześniej w swojej historii gdzieś tam inwestycyjnej obracałem już większymi kwotami, także takie kwoty, którymi tutaj obracam w ramach tego portfela, po prostu mi się dość swobodnie inwestuje. No i to też pewnie ma wpływ na to, że nam gdzieś tak dobrze idzie. No dobra, no to teraz Wam pokażę, jak to wygląda na poszczególnych papierach.
No i jeśli chodzi o poszczególne papiery, no to tak tutaj sytuacja wygląda, czyli w zasadzie no taki największy procentowo zarobek mamy cały czas niezrealizowany oczywiście jeszcze mamy na Newagu, czyli to jest trzydzieści osiem procent od ceny wejścia Newag zrobił. Potem drugie miejsce na razie to jest Scanway, siedemnaście i trzy dziesiąte procent. Ja tutaj trochę się skeszowałem na tym Scanwayu też, tam jak on był wyżej, przy sześćdziesięciu trzech bodajże złotych. Trochę sprzedałem tych akcji, także jest ich trochę mniej. Zresztą ja tak się kręciłem, trochę sprzedałem, potem trochę odkupiłem, dlatego nam cena jakby wzrosła. Tutaj jeśli chodzi o Creepy Jar, mamy na razie osiem przecinek pięćdziesiąt siedem procent, czyli ta stopa zwrotu jest procentowo na razie można powiedzieć niewielka, ale nominalnie jak widzicie to robi tutaj też robotę, bo po prostu jesteśmy dość mocno zapakowani. Jak widzicie, mam sto siedemdziesiąt sztuk akcji tego Creepy Jaru, czyli jeszcze w porównaniu do ostatniego odcinka zwiększyłem tą pozycję, bo tam miałem w ostatnim odcinku, jaki wam pokazałem, miałem bodajże sto pięćdziesiąt pięć sztuk Creepy Jaru, teraz mam sto siedemdziesiąt, czyli jeszcze, jeszcze dokupiłem, podniosłem trochę cenę średnią nabycia, to jest trzysta czterdzieści złotych siedemdziesiąt siedem groszy obecnie. No i ta nowa pozycja tutaj w portfelu, jak widzicie, czyli artifex mundi, średnia cena nabycia siedemnaście osiemdziesiąt trzy, czyli no, można powiedzieć, że jakoś tutaj nie jest rewelacyjna, patrząc na kurs siedemnaście dziewięćdziesiąt, bo tutaj jesteśmy jakieś zero przecinek trzydzieści sześć dziesiątych procent w zarobku. Natomiast no po prostu nie chciałem za bardzo czekać, że, że tutaj będę czekał, próbował gdzieś tam e, tanio gdzieś te akcje kupować, tylko po prostu wziąłem, powiem wam szczerze, wziąłem sprawę i po prostu ponad kilogram akcji, czyli tam tysiąc, tysiąc sto sztuk i, i, i to się dość szybko tutaj odbyło, bo uznałem, że to i tak jest jakby, no uznałem, że ten, ten papier jest po prostu i tak cały czas w mojej opinii jest po prostu no, nisko wyceniany, tak? Także stwierdziłem, że już tam to czy kupię to nie wiem, po siedemnaście. Uznałem, że to nie ma jakiegoś zbytniego sensu walka o te, o te powiedzmy, o te powiedzmy pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt groszy, żeby to taniej kupić. Zresztą ja tak często wchodzę, powiem wam, w spółki, że jednak jak ja coś wybiorę, to rzadko jest tak, żebym ja strasznie skupiał się na tym, żeby bardzo tanio wejść, bo to już te moje typy raczej są takimi typami po dość, dość gruntownej analizie takiej, że ja jestem w miarę tych, do tych typów przekonany, tak? Także Także ja często biorę z prawej w ogóle, jak kupuję, tak wam <laughs> powiem szczerze. Jeśli chodzi o Creotech, no to tutaj tu jest trochę kwestia taka, że ja nie do końca mogę wyczuć ten papier, powiem wam szczerze. No ale chcę mieć też ekspozycję na tą branżę kosmiczną, nie? Więc no sam Scanway uznałem, że to też nie ma sensu mieć samego Scanwaya, powinienem mieć ten Creotech. I widzicie, nie mam tutaj jak za, za dużego udziału, bo też tak jak mówię, nie mogę do końca wyczuć tego kwitu. On trochę chodzi mm, dziwnie jak dla mnie. Dlatego jeszcze się tak nie pakuję, nie pakuję jakoś tutaj bardzo mocno, bo no, cena emisyjna, też to co wam mówiłem kiedyś tam o tym Creotechu, że tam czekaliśmy na ujawnienie tej ceny emisyjnej. Tutaj była cena emisyjna ujawniona na sto sześćdziesiąt złotych, czyli w sumie mamy dużo poniżej jakby tego obecnego kursu. Kurs o dziwo po opublikowaniu ceny emisyjnej na poziomie stu sześćdziesięciu złotych zareagował wzrostami i wzrósł sobie na dwieście złotych, co jest dla mnie trochę niedorzeczne, bo raczej powinny być spadki, jeśli cena emisyjna jest dużo niższa niż aktualny kurs. No ale stwierdziłem, że no wiecie, no stwierdziłem, że też chcę mieć mimo wszystko jakieś tam, jakiś tam, jakiś tam udział tej spółki w portfelu, dlatego kupiłem, chociaż moim zdaniem to jest ta cena, po której tutaj kupiłem, czyli sto dziewięćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt dwa grosze, to ja naprawdę tutaj wysoko uważam, że ja to kupiłem. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie ostatecznie z tym Creotechem. No bo też spodziewam się, bo często jest przy, przy emisjach, jeśli jakby jest emisja robiona po jakiejś tam cenie, dopuszczenie do obrotu bodajże tych akcji będzie... No dobra, nie chcę wam powiedzieć, nie chcę was wprowadzać w błąd, kiedy będzie, ale z tego co kojarzę, chyba ma być jakoś pod koniec lutego, więc moim zdaniem to też będzie taki moment prawdy, czy czasem nie będzie tak, że po prostu ci, którzy będą mieli zarobek na tych akcjach, będą po prostu walić tymi akcjami w rynek <laughs> i po prostu oni wtedy obniżą faktycznie kurs tego Creotechu po już dopuszczeniu tej nowej emisji do obrotu. I ja właśnie nie wiem, jaki jest tutaj plan na rozegranie tej spółki, dlatego też tak ostrożnie tutaj gram, bo nie wiem po prostu, trochę tak jak w przypadku diagnostyki, to ja nie wiem po prostu, co zrobi do końca spekuła z tym Creotechem. Także spodziewam się, że może być dalej ciągnięcie na północ, dlatego coś tam kupiłem tych akcji, ale też spodziewam się, że może być tak, że przy emisji po prostu, przy tym jak ci, którzy już obejmą te akcje, zobaczą, że mają od razu na dzień dobry tam, nie wiem, dwadzieścia procent zysku, że po prostu oni zaczną to cashować i walić po prostu pakieto, pakietami akcji w rynek, no i obniżą też kurs tego Creotechu. No zobaczymy, jak to będzie. Czas pokaże. Dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o tym moim nowym wyborze, czyli o Artifexie Mundi, co sądzicie o tym, że się pozbyłem Mirbudu i diagnostyki.
W ogóle co sądzicie o tym moim portfelu? Powiedzcie, co sami macie w swoim portfelu, co waszym zdaniem, jakie spółki mają teraz świetne perspektywy, powiedzmy na najbliższe sześć miesięcy, czy do końca roku, które wam się te podmioty podobają. No cóż, w takim razie dziękuję za odcinek, no i do następnego. Cześć.